Nikoś, ojciec chrzestny mafii samochodowej. Uhonorowany obywatel Gdańska, znany i szanowany biznesmen. Sponsor klubu sportowego Lechia Gdańsk. Bohater książek, programów telewizyjnych, odtwórca epizodycznej roli i konsultant w filmie Olafa Lubaszenki pod tytułem Sztos. Z wykształcenia ogrodnik. Prywatnie niekwestionowany król złodziei samochodów i ojciec chrzestny pomorskiego świata przestępczego. Nikoś urodził się w 1954 roku w Gdańsku. Karierę rozpoczynał w 1973 roku w słynnych klubach Lucynka i Maksima prowadzonych przez Michała, a pseudonim Mecenas, jednego z najbogatszych Polaków. To on wprowadził młodego i niezbyt postawnego, ale lojalnego mu chłopaka w nielegalny handel walutami i bursztynem. Cinkciarze korzystali zwykle z protekcji funkcjonariuszy SB, za co odwdzięczali im się informacjami oraz dostępem do dolarów i marek niezbędnych w budżecie operacyjnym wywiadu zagranicznego. Już w latach 70. zorganizował swoją pierwszą grupę przestępczą, zrzeszającą kilkunastu cinkciarzy gwarantujących mu wysokie dochody. Wtedy też ożenił się po raz pierwszy i szybko owdowiał. Ważnym epizodem w życiorysie pomorskiego gangstera był wyjazd do Budapesztu, w którym można było zarobić o wiele większe pieniądze niż w Trójmieście. Tam nawiązał współpracę z przyjeżdżającym na gościnne występy polskojęzycznym światem przestępczym. Przyszli bossowie Pruszkowa, Baranina, Zbigniew Nawrot czy Riccardo Fancini prowadzili wtedy pierwsze interesy właśnie w tym mieście. Kradli i oszukiwali między innymi przy nielegalnym obrocie dewizami. To tam szlify zbierali ludzie, którzy rządzili polskim podziemiem w latach 90. Do Polski Nikodem powrócił już jako majętny właściciel czarnego Porsche. Na początku lat 80. wybudował w Gdańsku przy ulicy Jelitkowskiej 21 duży dom o powierzchni 350 m2. Na piętrze pozostawił dla siebie apartament, w którym mieszkał wraz z drugą żoną i córką, a na dole urządził klub działający najpierw pod nazwą Caravelle, a następnie Sindbad. Tam prowadził nielegalne kasyno, w którym przy stoliku do gry w karty sam, pasjami, tracił zawrotne sumy. Mógł sobie na to pozwolić, 10% z puli każdej gry zawsze trafiało do jego kieszeni jako stołowe. Gościła u niego elita nie tylko z Pomorza, ale z całego kraju. Wśród stałych bywalców salonu hazardu znalazł się między innymi Andrzej Kolikowski-Sud Pershing, późniejszy boss gangu Ożarowskiego. Pod koniec lat 70. Skotarczak rozpoczął organizowanie struktur przestępczych, które później skupiły się na imporcie kradzionych na zachodzie pojazdów. Fala grabieży objęła wówczas obszar RFN, Austrii i kraje Beneluxu. Jej skutkiem stała się, pokutująca do dzisiaj, niepochlebna opinia o Polakach złodziejach. Prócz faktycznie dokonywanych kradzieży przestępcy często świadczyli Niemkom usługi przy wyłudzeniu ubezpieczeń.
Za niewielką opłatą przejmowali ich samochody i wywozili je na wschód, a gdy bezpiecznie przekroczyły one granice, dotychczasowy właściciel zgłaszał fikcyjną kradzież i inkasował odszkodowanie. Korzystna koniunktura w sektorze samochodowym przyniosła znaczną rozbudowę przemytniczego imperium. Sam Skotarczak jeździł już wtedy niebieskim Chevroletem Corvette. Luksusowe limuzyny kupować mieli od Nikosia przede wszystkim prominenci ówczesnych PRL-owskich władz, ale też działacze sportowi i hierarchowie kościelni. Dlatego początkujący gangster i wytrawny złodziej, wraz ze swymi żołnierzami, bez przeszkód mógł przekraczać granice Polski Ludowej. Te same, które dla wielu innych, uczciwych obywateli były nieodwołalnie zamknięte. Te pojazdy, których nie sprowadzono na zamówienie, były sprzedawane poprzez ogłoszenia w prasie, wskazujące miejsce ich pozostawienia, zwykle parking przed Lechią lub kasynem na ulicy Jelitkowskiej. Dopiero w 1985 roku rozbito pierwsze transporty kradzionych samochodów i aresztowano kilku ludzi Nikosia, a za nim samym rozesłano listy gończe. Przez Węgry boss zdołał jednak uciec do Hamburga. Ten największy w Niemczech port morski po tej lepszej stronie żelaznej kurtyny stwarzał niewyczerpane możliwości zarobkowania, szybko więc zajął miejsce Budapesztu jako nowy priorytetowy cel wyjazdów polskich przestępców. Skotarczak nie musiał się spieszyć z powrotem do kraju, już kilka lat wcześniej wziął rozwód ze swoją drugą żoną. W Niemczech bez trudu zorganizował nową grupę przestępczą, która ponownie odpowiadała za masowe kradzieże i przemyt pojazdów na wschód. Oficjalnie żył z prowadzonego w Hamburgu sklepu z elektroniką. W 1986 roku w celi polskiego aresztu siostra Nikosia popełniła samobójstwo. Została zatrzymana w związku z próbą przemytu, a następnie zastraszana przez milicjantów nie wytrzymała presji. Z powodu listu go nie mógł przyjechać na jej pogrzeb. W listopadzie tego samego roku doszło do pierwszego zamachu na życie Skotarczaka. Został niegroźnie postrzelony przez przestępcę, z którym skonfliktował się jeszcze w Budapeszcie. Do szpitala zawiózł go sam Zbigniew Nawrot. Zamach przyciągnął uwagę hamburskiej policji, po której okiem trudno było dowodzić ogromną grupą przestępczą. Z tego powodu szybko zapadła decyzja o przeniesieniu interesów do Berlina. W szczytowym okresie aktywności gang Nikosia liczył ponad 300 członków tworzących wielką, międzynarodową strukturę, kompleksowo obsługującą samochodowy biznes. Od kradzieży po przemyt, legalizację i sprzedaż końcową. Aby chronić proceder i zapewnić też sobie bezpieczeństwo, na stałe zatrudniał kilkudziesięciu ochroniarzy, w tym przyszłego trójmiejskiego bossa Wiesława Kokłowskiego pseudonim Schwarzenegger, który z czasem stał się jego polskim rezydentem.
Do dyspozycji grupy pozostawały warsztaty samochodowe i dziuple, pomoc na bieżąco świadczyli profesjonalni fałszerze niezbędni przy hurtowym obrocie kradzionym mieniem. Kontakty z przestępcami zza Bugu rozszerzyły rynek zbytu. Karawana zachodnich pojazdów dotarła do Rosji. Tamtejsi przestępcy i biznesmeni kupowali od Polaków niemal każdą dostarczaną ich ilość. Choć przeciwko Skotarczakowi zabezpieczono dowody potwierdzające jego udział w kradzieży jedynie 20 samochodów, plotka niesie, iż odpowiadał on za import kilku tysięcy takich aut. W 1989 roku został zatrzymany przez niemiecką policję z paszportem wystawionym na fałszywe dane, za co został skazany na rok i 9 miesięcy więzienia w zakładzie o podwyższonym rygorze Moabit. Serię swoich legendarnych ucieczek zapoczątkował po uzyskaniu przeniesienia do łagodniejszego więzienia Tegel, skąd zbiegł zamieniając się podczas widzenia ubraniami z bratem. W celu upodobnienia się do niego wcześniej zapuścił brodę, zgolił włosy i przytył. Niedługo potem nielegalnie przekroczył granicę Polski i zgłosił się do prokuratury, z której po przesłuchaniu został zwolniony, a wystawiony za nim list gończy anulowano. Było to możliwe, ponieważ większość dawnych zarzutów objęła amnestia. Nie zarzucił jednak działalności przestępczej, wkrótce odkurzono też stare niepodlegające umorzeniu sprawy, wskutek czego znów stał się osobą poszukiwaną. W III Rzeczypospolitej Skotarczak ukrywał się pod Bielskiem na Podbeskidziu i w Krakowie, gdzie korzystał z pomocy Janusza T. pseudonim Krakowiak. Przy okazji tworzył wtedy na południu kraju lokalne struktury przestępczości samochodowej, a w biznes ten wprowadził również Krakowiaka. Przed Wielkanocą w 1992 roku ponownie stracił bliskich. Tym razem w wypadku samochodowym zginęli jego matka i brat. Śmierć poniesieli w Peugeocie otrzymanym od Nikosia jadąc w odwiedziny do niego. Policja liczyła na zatrzymanie zbiega podczas pogrzebu, lecz i tym razem nie pojawił się on na cmentarzu. Wymykał się też policji w Krakowie i Zielonej Górze, zawsze opuszczając miejsce pobytu na krótko przed nalotem. Latem 1992 roku został zatrzymany w Warszawie w przywiezionej z Niemiec skradzionej ciężarówce marki Mercedes. Po otoczeniu przez funkcjonariuszy, Skotarczak wylegitymował się fałszywym paszportem, co nie polepszyło jego sytuacji. Wtedy również zdołał zbiec, tym razem z konwoju policyjnego. Gdy na chwilę został sam w radiowozie przed komendą policji, otworzył zamek w drzwiach i zniknął w tłumie. Inna wersja mówi, że za ten błąd policjanci otrzymali gruby plik dolarów, a drzwi wcale nie były zamknięte. Znikał nie tylko sam gangster, ale również dotyczące jego spraw dokumenty.
Gdy niemieckie organa ścigania w końcu zdecydowały się wydać polskim kolegom kopie akt śledztw dotyczących Nikosia, te trafiły do tłumaczenia. Przekład na język polski zajął rok, a gdy został zakończony, wszystkie papiery zaginęły, nim ktokolwiek zdążył je przeczytać. Nikosia zatrzymano w 1993 roku w Warszawie. Policjanci przedstawiają operację na Żoliborzu jako majstersztyk, ale wiele osób twierdzi, że zbieg pomógł się złapać, aby wreszcie wyczyścić swoje życie i zakończyć uciążliwe ukrywanie się. W przeciwieństwie do dobrowolnego poddania się karze takie rozwiązanie pozostawało zgodne ze złodziejskim honorem i jego rangą. W areszcie śledczym na Białołęce cieszył się już szacunkiem należnym bossowi półświatka, choć nie przynależał do gry psujących. Za stosunkowo błahe zarzuty obejmujące między innymi posługiwanie się fałszywymi dokumentami oraz ucieczkę z konwoju policyjnego skazany został na karę 2 lata pozbawienia wolności, ale za dobre sprawowanie wyszedł z więzienia po roku. Nim zakończył odbywanie kary, po raz trzeci ożenił się tym razem z dużo młodszą dziewczyną z Krakowa. Wesele urządził później u legendarnego Maksima tam, gdzie zaczynał swoje dorosłe życie. Po powrocie do Trójmiasta zastał inną rzeczywistość. Samochody nie zapewniały już bogactwa, teraz liczyły się narkotyki, których masowy przemyt ułatwiały porty i wolny handel. Do tego Gdańsk stał się celem najazdu starych pruszkowskich, którzy w ten sposób chcieli sobie podporządkować Skotarczaka, co się nie udało. Podczas tego nieudanego desantu policyjni antyterroryści zatrzymali część podwarszawskich gangsterów, co zapoczątkowało karę 4 lat pozbawienia wolności dawnego znajomego, Pershinga. W tym też czasie Nikoś, skonfliktowany z Pruszkowem, nawiązał współpracę z konkurencyjną, ząbkowsko-wołomińską grupą Wiesława Niewiadomskiego pseudonim Wariat, brata Henryka Niewiadomskiego. Pseudonim Dziad. To Wariat prowadził wtedy masową produkcję amfetaminy w podwarszawskich konspiracyjnych laboratoriach chemicznych, którą Nikoś swoimi kanałami przerzucał na północ Europy. Sam boss uzależnił się od kolumbijskiej kokainy i hazardu, masowo tracił pieniądze. Do tego próżność nie pozwoliła mu zrezygnować z walki o miano ojca chrzestnego polskiej mafii, czego skutkiem było wplątanie się w liczne konflikty rozsianych po całej Polsce grup przestępczych. W wojnie mafii pruszkowskiej z braćmi Niewiadomskim, w której zginęło co najmniej kilkadziesiąt osób, stanął po stronie tych drugich. Miał między innymi dostarczać wariatowi zaufanych płatnych zabójców. Zaangażował się także w sprawy przemytu spirytusu na południowo-zachodnich przejściach granicznych. W tym przypadku Nikoś stanął po stronie gangstera o pseudonimie Lelek przeciwko powiązanemu z Pruszkowem szefowi lokalnych przemytników, Carringtonowi. Do końca 1998 roku, w trakcie tzw. Wojny Zgorzeleckiej, w brutalnych porachunkach zginęło tam kilkunastu młodych przemytników alkoholu.
Ryzyko ekspansji wpływów Trójmiasta było niemożliwe do pogodzenia z aspiracjami Pruszkowa, uważającymi ten region za wyłącznie swoją strefę wpływów. Ponadto, po śmierci wariata, Nikodem stał się jednym z nielicznych niezależnych przywódców, a postępujący upadek Wołomina umożliwiał stolicy hegemonię nad absolutnie całą kryminalną Polską. Eliminacja trójmiejskiego bossa mogła więc przynieść zarządowi wymierne korzyści wizerunkowe i finansowe. Również Trójmiasto nie było wolne od przemocy. W 1997 roku na gdańskim Przymorzu seria kilkunastu strzałów z broni maszynowej pozbawiła życia dawnego ochroniarza Nikosia, a obecnie konkurenta Schwarzeneggera. Jego pozbawiony przywódcy gang ulega marginalizacji, poszczególni członkowie muszą odejść lub przyjąć zwierzchnictwo podległych Nikosiowi przestępców. Konflikt pomiędzy gangsterami miał się zaognić, gdy żołnierze Schwarzeneggera uprowadzili właściciela salonu telefonii komórkowej. Nikodem, na prośbę rodziny porwanego, rzekomo podjął się mediacji z porywaczami i zobowiązał do uregulowania okupów w wysokości 50 tysięcy dolarów. W istocie zdecydował taniej i definitywnie rozwiązać kwestię aroganckiego konkurenta. Najprawdopodobniej było to pierwsze i jedyne zlecone przez Skotarczaka zabójstwo. Z powodu porwań Nikoś skonfliktował się również z członkami łódzkiej Ośmiornicy. W 1998 roku tworzący ją przestępcy uprowadzili trzech biznesmenów, za których uwolnienie wymuszono łącznie ponad 3 miliony złotych okupu. Jednym z porwanych okazał się znajomym Nikosia. Rzekomo Skotarczak miał z tego powodu zażądać zwrotu zagarniętych pieniędzy oraz zapłaty 100 tysięcy dolarów karnego haraczu. Pomorski Związek Przestępczy pod wodzą Skotarczaka przetrwał przeszło dwie dekady. W kilka dni po śmierci lidera na terenie całego kraju zlikwidowano kilkanaście dużych autokomisów i wiele innych, powiązanych z nimi legalnych przedsiębiorstw. Pozbawione przestępczego zaplecza i protekcji straciły ekonomiczną rację bytu. Podobnie rozsypał się gang, a kontrolowany przez Nikosia teren przejęli inni. 24 kwietnia 1998 roku. Do gdyńskiej agencji towarzyskiej Las Vegas wkroczyło dwóch zamaskowanych mężczyzn. Chwilę wcześniej, bez powodu, lokal opuściła ochrona Nikosia. Zabrakło także barmana, prostytutek i innych pracowników obsługi. W całym klubie pozostały tylko cztery osoby: Nikodem Skotarczak, jego przyjaciel Wojciech K. Pseudonim Kura, współwłaściciel firmy ubezpieczeniowej Hestia oraz ich kobiety. Świętowali imieniny jednego z nich. Zabójca wolnym krokiem zbliżył się do Nikodema. Uprzejmym tonem powiedział dzień dobry, po czym oddał 6 celnych strzałów. Ciało bossa osunęło się na podłogę. Kolejne dwie kule raniły w nogi stojącego opodal Wojciecha K.
Zamachowiec szybkim spojrzeniem omiata salę, sprawdza, czy żadna z obecnych osób nie sięga po broń. Gdy nie stwierdza zagrożenia, już bez pośpiechu opuszcza klub. Zaraz za nim podąża ubezpieczający go partner. Nie obawiają się starcia z uzbrojonymi ochroniarzami. Z pewnością wiedzą, że nikogo więcej w Las Vegas już nie ma. Wiedzą, że wszyscy zostali w porę wycofani. Pytanie przez kogo?